Siemanko, cześć! Dzisiaj zaczynamy nowy projekt. Projekt Ogród Śródziemnomorski, Makia Śródziemnomorska. Plan jest, aby na tej takiej murawie dość suchej, którą tu właśnie mam na polu, na tym fragmencie, zasadzić takie rośliny właśnie typu śródziemnomorskiego. Tutaj jest lampa przez cały dzień praktycznie. Grunt jest taki raczej piaszczysty, więc idealny dla takich roślin. I mam zamiar właśnie tutaj zasadzić rozmaryny, tak, lawendę, szałwię, tutaj są jeszcze starce, tutaj mam jeszcze popłoch, to taki ozdobny oset, bardzo wysoki, rośnie na 2-3 metry i takie siwe liście ma, idealnie będzie się właśnie wpisywać w to wszystko. Zresztą też pochodzi on z tamtego regionu geograficznego. Tutaj mam jeszcze magi włoskie, to jest kocanka włoska właśnie, o takim właśnie charakterystycznym zapachu. No i tutaj nazwał to ogrodnik patyczkiem. Nie wiem, jak to się... Patyczakiem. Nie wiem właśnie, jak się ta roślina nazywa. Jeśli ktoś wie, to niech napisze. Ale pasowała mi ona tutaj do kontekstu. Da się to przezimowywać, należy ją po prostu wykopać z gruntu. Także na tym fragmencie, który tu widać, chcę to wszystko zasadzić. Tam jest taki roweczek. Zaraz do niego podejdziemy, będziecie wtedy widzieć lepiej. Tu właśnie jest taki rowek i do tego rowku mam zamiar właśnie ten ogród śródziemnomorski rozplanować. W planie są jeszcze do posadzenia tutaj dąb, ten ostrolistny, czyli Quercus ilex. Będzie też zasadzony dąb wierzbolistny, będzie zasadzone trachykarpusy, karłatka też jest w planie tutaj do posadzenia. Wcześniej już sobie zdążyłem posadzić tutaj ketmię syryjską, że ona będzie fajnie się z tym wszystkim razem współgrała. I mam jeszcze oliwniki zasadzone, ale one są w bardzo słabym stanie. Po prostu sadzonki były jakieś niespecjalne. Tu jedną mam właśnie pod tą magię. Zobaczcie, jak ten oliwniczek jest, no, mocno rachityczny, ale mam nadzieję, że w tym roku bardziej o niego zadbam i troszeczkę on zacznie rosnąć. Też zeszły rok był wyjątkowo suchy, taki niezbyt korzystny do przyjmowania się drzewek, także mam nadzieję, że tutaj będzie to lepiej wyglądało. Także tutaj będą i palmy, i takie dęby właśnie, może jeszcze drzewo poziomkowe, bo też mam jedną sadzonkę małą, też tutaj zasadzę. Figi też chcę tutaj posadzić, pomarańczę trójlistkową. Także wszystko razem to będzie fajnie wyglądało, ale na początek zaczniemy od tych wszystkich krzewinek.
Drobnych rzeczy, a później będziemy do tego dokomponowywać większe rośliny. Także co, bierzemy się za robotę. Już sobie tutaj zdarłem fragment darni, wykopałem dołek. Jak widzicie, ziemia jest tutaj taka praktycznie czysty piach, także dla wszelkiej maści roślin takich porastających makię idealne. Udało się wyciągnąć. Udało się wyciągnąć rozmaryn z donicy. Zobaczcie, no sam korzeń praktycznie. I teraz weźmiemy troszeczkę tej ziemi, wygarniemy na bok. Umieścimy roślinkę w dołku, obsypiemy, przysypiemy ziemią i tyle. I już pierwsza roślinka będzie zasadzona. Także rozmarynik mamy już posadzony. Bierzemy się za kolejne rośliny, a na koniec pokażę Wam efekt finalny. No jak widzicie, już makia została zasadzona. Wiem, że to nie wygląda jak na razie zbyt imponująco, ale tak jak troszkę te roślinki podrosną, nabiorą wigoru i wielkości, to będzie naprawdę spoko. Dojdą jeszcze do tego palemki, dojdą inne rośliny. Także to jest taka baza. Ta baza to tło dla większych roślinek. Myślę, że będzie się całkiem spoko prezentować. Te szałwie podrosną, troszeczkę te starce podrosną. Jeszcze Wam zapomniałem wspomnieć, bo miałem jeszcze dwie sadzonki żarnowca. Jeden żarnowiec o pomarańczowych kwiatach i jeden żarnowiec tam dalej o różowych kwiatach. O, tutaj widoczny ten żarnowiec. Także one też taki zrobią fajny śródziemnomorski klimacik. Może jeszcze tamaryszka zasadzę. Zobaczę. W każdym razie na razie prace skończone, pierwszy etap. Także trzymajcie się ciepło. Hej!